Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z kanale, kolejny mecz Odbijanie. Tym razem na trainie. A tu chyba wszyscy wybici są. Tam ktoś za pociągiem. Spróbuję tam do niego dostać się. Ile pocisków poleciało. Ale mamy wygraną tą rundę. Spokojnie. Tutaj widzę, że ten ninja coś odszedł od nas. Nie fajnie. To tylko bot. AFK, no coś nie wiem. Nie wiem, czy naprawdę on jest AFK, czy oni sobie żartują tak. Chyba żartowali, nie wiem. Ciężko <laughs> powiedzieć. Dobra, weźmiemy sobie maka. Ktoś już do nas dołączył. Nie powinien tutaj spojrzeć. 88 w 7. Pięknie. <sighs> To jest najgorsze, masz tyle tycha. Endo cały czas jest AFK? Czyżby? Może i tak. To czemu go nie kiknął z tego meczu? No nie. W tym momencie, kiedy podchodzę, zabijają. Ten timing. I mi podebrał killa jeszcze. Na sam koniec. <sighs> Dobra.
Nikogo tu nie ma. Nie no, wspaniale. Ostatni został. 52 dostał, ładnie. <laughs> Znowu asysta, druga.
Ебать, бот убил на. Ебать, бот нахуй жесткий.
Cicho tam. Same... A nie, dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć, że tam same boty są. Bot był przez chwilę lepszy. Ale co tu się dzieje? Kolejny to opuścił mecz? Nie ogarniam tego meczu. Easy. Easy kill dla mnie. 4-2-2. Spoko. Jak tak to ma wyglądać? Czemu nie? Pierwszy. Dziękuję. To był mój. I ostatni, bo już nie da rady, gdzieś tam awkuje chyba. Dokładnie. Ale zagramy sobie jeszcze jeden. Kurczę, teraz widzę, że coś nagle skoczył ping. Nie fajnie. Mam problemy. Albo i nie. <laughs> A razy 3 kile pod rząd. Hecik wszedł. Także jest spoko.
No, myszka działa mi. Jeszcze do tego mi... O, udało się. W końcu. Sami widzicie, coś niestety się stało teraz. Akurat teraz musiało. A ten co, awkuje czy co? Tam go nie było. Klacz 1 na 3. Co? Nawet nie słyszałem dźwięku defowania. Dobra, bot był lepszy od tego. Au. Ciekawie. Niestety tylko dwóch udało mi się. Ale... A teraz on zrobił głupotę, bo jakby normalnie seriami zrobił, to by mógł, a tak to poszedł na full auto. O nie, pomyliłem tych. Tam było... Ja myślałem, że to przeciwnik. Śmieszne. To wygraliśmy rundę. Czy tu ktoś jest? Był. No i świetnie. 5-2. W ogóle przeciwnicy mają pełny team tutaj. A ty. Dobra, no na szczęście ma tylko 9 AP. Tam już ktoś popełnił tak jakby samobójstwo i ostatnią kulą chyba w magazynku go załatwił, no. Ostatnim. Ejku, coś tam, ten, od nas. Niespodzianka.
A ty. Tak to my się bawić się będziemy. Ojej. To nie tak miało wyglądać. Pozostawmy to bez komentarza, co się właśnie stało. Małe szanse były teraz. Giniesz tam, się nie odzywasz. Ej. 17 kili. Ładnie. Na 20 kili już nie liczę nawet. Ale na coś... Prawie, prawie. 27 tylko. Ale by był piękny, piękny klacz. Jak myślicie, uda się wykręcić 20 kili? Na tym odbijaniu? 20 kill. Udało się. Pierwszy raz chyba. Chyba. <laughs> Wcześniej jak to było z botami, to nie wiem jak to było, ale 20 kill jest. Także zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Kolejna skrzynka. I widzimy się w następnych materiałach. Siemka.